Skarbie, kocham cię, mógłbym to powtarzać, jesteś najlepsza na świecie, nie chcę mieć nikogo oprócz ciebie. Kiedy siedzę sam, łza sama po policzku spływa, czuję wtedy pustkę w sercu. Tego nie da się opisać, tego nie da się określić, jak mi jest okropnie, już niejednokrotnie próbuję, żeby zrozumiała, że coś do ciebie czuję. Ty wpierasz sobie, że tak nie jest, nie, nie zostawię cię dla innej. Nie wiem, czemu tak uważasz, ja na twoim punkcie oszalałem. Zrobiłbym dla ciebie wszystko, proszę cię, nie myśl tak, to, że nie pokazuję, tylko trzymam to w sobie, ale wiesz, jak mnie to boli, gorzej niż w ranę. Wsypałabyś trochę soli, jeszcze raz to powtórzę, gorzej niż w ranę. Wsypałabyś trochę soli. Przepraszam za wszystkie błędy, nie chcę cię skrzywdzić. Chcę budzić cię przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Patrzeć się jak uśmiechasz, przepraszam za wszystkie błędy, nie chcę cię skrzywdzić. Chcę budzić się przy tobie i patrzeć się jak uśmiechasz. Chcę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Chcę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Skarbie, przy tobie czuję się inny, wiem, że żyję. Nie chcę z tobą się kłócić, nie chcę cię stracić. Ja już nie wytrzymuję, gdy to rapuję, łezka wokół się kręci. Przepraszam, że tak się zachowuję, gdy mi coś nie pasuje, od razu to wykrzykuję. Jesteś najważniejsza na mym świecie i dobrze o tym wiesz, jesteś moim oczkiem w głowie. Nigdy nie pozwolę, żeby coś ci się stało. Zapamiętaj sobie, skarbie, jesteś zawsze i będziesz w moim sercu. Kocham cię bardzo i będę to powtarzał, ta, żebyś o tym pamiętała, że bardzo cię kocham. Przepraszam za wszystkie błędy, nie chcę cię skrzywdzić. Chcę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Patrzeć się jak uśmiechasz. Przepraszam za wszystkie błędy, nie chcę cię skrzywdzić. Chcę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Patrzeć się jak uśmiechasz. Przepraszam za wszystkie błędy, nie chcę cię skrzywdzić. Nie. Chcę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Patrzę budzić się przy tobie, patrzeć się jak uśmiechasz. Patrzę, przepraszam za wszystkie błędy. Przepraszam. Kocham cię.
Skarbie, kocham cię, mógłbym to powtarzać, jesteś najlepsza na świecie, nie chcę mieć nikogo oprócz ciebie, kiedy siedzę sam, łza sama.